My właśnie jemy obiadek. Ja Krystianka zawsze sobie daję do fotelika i po prostu w ten fotelik opieram sobie na przykład o stolik, tak jak tutaj teraz. I Krystianek po prostu sobie tak jakby siedzi w tym foteliku. Nie sadzam go jeszcze do krzesełka, no bo on stabilnie siedzieć nie umie, więc no nie będę nic robić na siłę. Przyjdzie czas, kiedy on usiądzie sam. I zaraz Wam pokażę, jak on tą marcheweczkę zjada. Dziś mam marcheweczkę z ryżem. Nałożony mamy tutaj na łyzię taką silikonową. Dobre? Dobre? Smakuje? Krystianek, smakuje Ci? Tak? Zobaczcie, jak on ładnie otwiera buźkę. To już jest znak, że dziecko jest gotowe do rozszerzania diety. Takie dobre. Takie dobre. W ogóle to ta łyżeczka jest świetna. Już nie pamiętam, gdzie ją kupiłam, ale jak będziecie wybierać łyżeczki, to moim zdaniem najlepsze są silikonowe. Dziecko sobie tam nie podrażni dziąsełek, bo jest bardzo mięciutka. Tak zawsze sobie przykładam do takiego małego garnuszka i po prostu tutaj grzeję i z tego się karmimy. Nie dostałam żadnych talerzyków, bo na razie karmimy się łyżeczką, ale jak będziemy wprowadzać dietę BLW, to wtedy będziemy korzystać z tych wszystkich talerzyków. Chcę Wam powiedzieć, że ten śliniak, który Krystian ma teraz na sobie, jest świetny. Po zjedzeniu zabieram go pod wodę, wszystko ładnie schodzi, przemywam i biorę sobie do suszenia na suszarkę. Na drugi dzień jest ładny, czysty i suchy, także jest świetny, bo ma taką po prostu ceratkę, gdzie wszystko schodzi. Już, misiu, tak się dopomina, żeby mu dać jedzonko, tak, proszę. Takie dobre, takie dobre jedzonko, takie dobre jedzonko.
Kochani, właśnie jedziemy do kościoła, oczywiście jesteśmy spóźnieni. Wzięłam Juni grę, bo potem jedziemy do babci. Także ja już uciekam, bo się śpieszymy. Do zobaczenia później. Przystało, mama musi siedzieć z tyłu. Misio zajął mamie miejsce. Idźmy do rodziców, do moich rodziców. Po drodze musieliśmy wstąpić do apteki, bo znowu nam brakło. Tak, bierzemy grę. Znowu nam brakło mleka. Czekamy już na mleko tydzień ponad. Zdążyliśmy już kupić w aptece 2 i nadal mleko nie przyszło. Nie wiem, co z tą przesyłką jest nie tak, ale no, długo czekamy. A gdzie ty masz czapkę? Tata ci nie ubrał czapki. Nie ubrał ci tata czapki. O, ten tata. Co to masz, grę?
Tak.
Będziesz grała?
Tak.
No to super. Do babci i dzwoń dzwonkiem. Zuziu, dzwoń dzwonkiem do babci. Nie dostaniesz. <laughs> Mama zaraz zadzwoni.
O, otwarte. Dzień dobry.
Idźmy do rodziców na obiadek. Tam jest karniczek, uwielbiam zawsze tu na niego patrzeć, a szczególnie jak jest zima i śnieg, przepięknie to wygląda. No ale nie o tym, tutaj przyjechaliśmy na obiadek, troszkę się wprosiliśmy. Zrobiliśmy niespodziankę babci i dziadkowi.
No, ale można.
Twardy jest.
Samolota zrobimy? Samolota?
Lepiej nie, bo jad.
A tam.
Będzie zrzut paliwa.
Na drzewo go, na drzewo go! Na drzewo go! No ma 4 znowu. A się śmiałby tak, że...
No, będziesz miał plamę w niedzielę na koszulce.
A ty z daleka, bo tak lepiej. I w razie czego nie tracisz nic. I przeżyj to sam. Twardy chłop, póki jeszcze serce ma.
Przeżyj to sam. Przeżyj to sam. Nie zamieniaj serca w twardy głaz, a póki jeszcze.
Chyba że na tym drugim, tym starszym, co ma tam koło młyna ma na razie, nie?
Tam dalej Gdzie komu? Czekaj.
Tam gdzie teraz miał, tylko teraz ten czas zrobił ten nowy taki.
W domku, bo zimno. Brrr, Miunia, gdzie ty masz czapusie? Gdzie masz czapusie? A gdzie ona ma czapkę zostawiła? A jest, groszek ma. Uciekamy do domku, bo zimno. Biegnij, misia, do domu. Szybko. Szybko biegnij do domu, szybko, szybko. I kot za nią biegnie. Ja już biorę się za picie kawusi i się z Wami żegnam. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Do następnego.